Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Eee, dzisiaj, no dość tradycyjnie na motorze, ale jadę po dżungli. Także zaczynamy kolejny etap. Eee, etap bardziej familijny, że się tak wyrażę. Słoneczko pięknie świeci. Czysta przyjemność z jazdy. Umówiliśmy się tutaj w takim, na takim placu, na którym można sobie pojeździć tymi samochodzikami, którymi samochodzikami, motorami, skuterami, et cetera. Juny to bardzo lubi. Ale jeszcze dziewczyn nie ma. Jestem wprawdzie punktualnie, no ale dziewczyny na razie nie przyjechały, także sobie spokojnie poczekam. Mam wodę, to sobie poradzę. <laughs> Ugly? Jestem już z malutką. Cześć, bąbelku. <laughs> Jak się cieszy moja malutka kochana. Jedziemy do domu zawieźć te wszystkie e, rzeczy. I, I później mam spotkanie z właścicielką domu, chcę się spotkać.
The Kasha Barrel.
A później tak, a później Kasia i Paweł, tak jest. Ale na razie jedziemy do domu. Byliśmy na przepysznym grillu u znajomych. Bardzo miło spędzony czas, dziękujemy. I teraz będziemy jechali do Wake Park. Jest gorąco dzisiaj, jest bardzo gorąco i e, Wake Park wydaje się być miejscem idealnym do tego, aby spędzić popołudnie.
Daddy, can I take my goggles?
Czarne gogle mamy tylko.
Yeah, we don't have orange goggles.
Tak, te kolor orange gdzieś zostawiłaś. Musimy kupić nowe.
Mm-hmm.
E, jedziemy wziąć strój dla Juny i jedziemy do Wake Parku. Tak. Zobaczcie, co to za żurawinka tutaj? Co to za święty Mikołaj? Oj, ty śmiechu mój mały. <laughs> Jaki serdelek radosny. Fajnie? Nie jest ci za gorąco w tym? <laughs> No dobra. Jedziemy, jedziemy, jak mówiłem, nad wodę, dlatego też postanowiła się ubrać w strój świętego Mikołaja, który dostała.
Kasha Barrel.
<laughs> Pięknie. Dobrze, ja nie będę się ubierał w strój świętego <laughs> Mikołaja, jadę po cywilnemu.
Red is green and
Juny, kim jesteś?
huh?
Kto ty jesteś?
Mikołaj.
Mikołaj, <laughs> tak, święty Mikołaj.
I I dress up.
No, ubrałaś się jak święty Mikołaj.
I got the bus.
No. No i pasek jest, wszystko się zgadza. O, drogę nam poprawili chyba. Au. Tylko piasek jest. To średnio.
Oh,
Ale nie jest najgorzej.
Mikołaj.
Tak, jesteś Mikołajem, tak, tak, to już ustaliliśmy. Idziemy. Zobaczymy, Aha, czyli tam też się da wyjechać. Warto wiedzieć, bo mieliśmy problem z parkowaniem, bo tak ponastawiali te motory tutaj. Jeden na drugim, że nie bardzo mogłem zaparkować, ale się udało. Tutaj ćwiczenie na sucho. Trochę ludzi jest, widzę, ale, ale bez przesady, nie jest źle. No tak yy, powiem wam, że się zrobiło tutaj troszkę ludzi. E, I kąpią się, i sporo osób dzisiaj pływa. Rzeczywiście Wake Park jest Wake Parkiem. E, I tutaj dzieciaki się pluskają. My teraz, no właśnie, to jest jedna z takich absurdalnych sytuacji tutaj. Żeby Juny mogła popływać, to musi mieć taką kamizelkę. Te kamizelki są tam, taka niebieska budka jest. Tam się bierze te kamizelki. Żeby móc stamtąd wziąć kamizelkę dla niej, to ja muszę pójść na sam początek tam, właściwie na zewnątrz Wake Parku, żeby zapłacić dolara. Dostaję paragon. Stamtąd wtedy z tym paragonem muszę pójść do tamtej budy, na drugim końcu, dokładnie drugim końcu tego Wake Parku, wziąć dla niej kamizelkę, po to, żeby ona mogła tutaj popływać. Trochę absurdalne, no ale cóż, nie wszystko musi być idealnie. Młoda zdecydowała się po dobrej godzinie pobytu tutaj dopiero na kąpiu, kąpiu. Ale leci teraz podekscytowana. Ostrożnie, mała, ostrożnie. Śmiga rusałka. Były imprezy? Były, ale się skończyły. Teraz będzie tak. Ni, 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 ni.
No, don't touch me.
Dobra. Ostrożnie. Już rusałka ma kamizelkę. Teraz może się iść pochlapać troszkę w wodzie. Patrz, warkoczyki ci tutaj powchodził, czekaj. Cyk. Super.
I can swim here.
<laughs> Nie. Nie, nie, nie. No widzę, widzę, kochanie, no. Nie, tam. To jest zarezerwowane. Jeszcze tylko przebitka taka, no wieczorową porą. E, bardziej popołudnie późne, ale, ale już ciemniutko jest. E, I na samym Wake Parku również się robi cisza. Juny bawiła się przed chwilą tam z wujkiem. Biegała i szalała. Za chwileczkę zabieram ją i jedziemy do domu. Musimy jeszcze podjechać, kupić e, kilka rzeczy, tak żeby mógł jej śniadanie do szkoły przygotować. I będziemy kończyli powolutku ten dzionek dzisiejszy. No, taka kolej rzeczy. Nareszcie w domku. Więc zawsze to powtarzam i pewnie powtarzać będę. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Cieszę się, że już jesteśmy. Trzech Króli już było. Choinka do rozebrania, ale chciałem jeszcze, żeby Juny, jak przyjedzie, to mogła się jeszcze chwilkę nacieszyć jej wyglądem. Dlatego też od razu włączę światełka, niech sobie pomrygają, dopóki nie pójdzie spać.
Okidoki. Kotek tutaj się przemyka po ulicach. Yy, Mamy, zrobiliśmy jeszcze zakupy, pojechaliśmy tam i owoce, i warzywa, także wszystko już jest w gotowości. Jedyne, co nam pozostaje, to zasnąć i obudzić się skoro świt. To są nam nasze chyba ostatnie zadania na dzisiaj. Tak mi się wydaje. No to, to co, kochani, no to jakby nie będę przedłużał chyba dzisiejszego dnia. I pewnie się tutaj nic nie wydarzy już, co by było wartego sfilmowania. Yy, a czy gdyby taka sytuacja nastąpiła, to chętnie się z wami tym podzielę. Dobrze, na razie się kłaniam i życzę dobrej nocy. Oj, dziwny ten ludzki organizm jest. Jak Dżunku była u mamy, to yy, wstawanie rano <clears throat> przychodziło bez najmniejszego problemu. <clears throat> A jak trzeba wstać, jest konieczność, bo trzeba dziecko wyprawić do szkoły, no to wtedy jakbym strasznie jeszcze poleżał, jakbym chciał jeszcze pospać chwileczkę, jeszcze minutę, jeszcze jedną. Masakra. Dobra. Śniadanie i lunch dla Dżunku czas przygotować. Juna odstawiona, bałem się troszeczkę, że się spóźniłem, <clears throat> bo dzisiaj ewidentnie nie miała feelingu na ubieranie się w strój, w uniform szkolny, ale ostatecznie się udało i przyjechała bez większych ekscesów, także bardzo fajnie. Mamy pierwszy dzień odwożenia za sobą. Teraz jestem na siłowni, troszkę wcześniej niż umówiłem się z Maćkiem, bo tak się udało z szkołą Juny, to, no to przyjechałem po prostu tutaj, więc sobie już zacznę troszeczkę ćwiczyć i wchodzimy w nowy tydzień zdrowo! Zasłużony relaks. Po siłce i po basenie. Chwilka dla witaminki E. Czy A? <laughs> Chyba E od słońca. Zaraz zapytam. Maciek, od słońca to jaką witaminę się najadasz?
Słońca S.
Bardzo dobra odpowiedź. S jak słoń. C. To ja sobie pozwolę chwileczkę relaksiku. A tak Maciek chciałby coś jeszcze.
Ale i tak najwięcej witaminy
Mają polskie dziewczyny?
mają polskie dziewczyny, jak to mówił klasyk.
Ale on, klasyk, to...
I to jest prawda, to jest fakt.
Ale klasyk śpiewał to tak dawno temu. Ja bym to w ogóle zmienił, po prostu najwięcej witaminy mają dziewczyny. To jest bardziej uczciwe. No to do zobaczenia.
Wszystko na ogólnikach jedziesz. <laughs> Wszystko na ogólnikach.
Bo do doprecyzowania, na doprecyzowanie to przyjdzie jeszcze czas, kochany.
Słowiańska krew.
Gotuje się. Dzisiaj e, odczuwam skutki siłowni troszkę mocniej niż e, normalnie, bo a, no pierwszy dzień po trzydniowej przerwie, dwa, po trzydniowej przerwie imprezowej, gdzie organizm dostał wciry, ale trochę inaczej. No i dzisiaj powiem wam, troszkę to czuć e, w mięśniach, ale jest nie najgorzej. Zrobiłem większe serię troszeczkę, także też sobie dołożyłem obciążenia. Fajnie było.
Mam wrażenie, że ktoś za mną jedzie. Ktoś za mną jeździ. Śledzi mnie. Śniadanie i ruszamy z dniem. Post. Zjadłem. Napiłem się herbatki jaśminowej. Wracam do domu. E, złożyć ten jeden z dłuższych odcinków w historii kanału. Mam nadzieję, że wytrzymaliście do samego końca. Ale ten koniec dopiero będzie y, później. Jeszcze się nie żegnam, także spokojnie, spokojnie. Czy jakieś jeszcze y, ostatnie słowo a, a, hrabiego Barykenta miałbyś ochotę powiedzieć?
Ej, to jest hit, nie? To jest hit.
Tak z zaskoczenia mnie wziąłeś. Ja jestem, nadal jestem pod wrażeniem tego chłopa, co tam odwala, ale...
No bo tam betoniarka jest i myje ją człowiek i wylewa resztki betonu na, na drogę. No ale to dobrze, że wylewa, bo dzięki temu utwardza.
A Maciej się wywraca wtedy.
Ale Maciek się wywraca nie, na nieutwardzonym.
Nie, czekaj, ja muszę, bo tak jak przy tobie stoję, to ja muszę się przesunąć.
Ale gdzie?
Bardziej tutaj.
A dobrze, to, to ja dalej będę.
Nie, nie.
Lepsza aparycja od razu jest.
Ja muszę wyjść z cienia.
Aha, nie, dobrze.
Przy tobie jak jestem, to muszę wyjść z cienia.
To niełatwe, ale dobrze, nie, nawet jest okej, to siedź sobie dalej.
Widzisz? Wyszedłem. <laughs> Wracam, wracam do cienia.
Aha, nie, wracasz, tak? Trudno. Ej, żartowniś, prawda? Żartowniś, no tak rubasznie troszeczkę. Czy, czy, czy zechcesz coś powiedzieć? Nie. Czy nie? No bo ja naprawdę ja już jadę, bo...
Ja już powiedziałem, z zaskoczenia mnie wziąłeś.
Czyli nie, nic nie powiesz. Zobacz, jak to się robi. Natalia, cześć.
Czego się pytam grzecznie?
Co powiesz? A co ty tam wyciągnęłaś?
Pieniążka.
Aha, pieniążka. Zwinięty, bo myślałem, że fajura wzięła.
A to później. Później, później. A jeszcze ten, nie omieszkamy drinka sobie wypić później.
Proszę bardzo.
Znaczy nie, nie bardzo wiem jakby do czego nawiązałaś, ale w porządku. Bardzo dobrze, no to...
Pa, pani, pani sportsmenka.
No dobrze. <clears throat>
Oczywiście, dla samego sportu.
Dobrze, to do zobaczyska na chacie. E, tam jeszcze parę słów od pana prowadzącego. Ostatnio nawiedzają nas tutaj spora liczba dzieciaków, które przychodzą, tutaj mają śliwki takie, tam też są jakieś inne. I oni przychodzą i bardzo lubią je jeść, ale dość awangardowe podejście mają do odstawiania później furtki. No trudno. Zrobią to za nich. A później kolejna rzecz. Jak to dzieciaki wszędzie na świecie. Niesforne. I co się dzieje? Ano, idą i później na przykład wywracają mi poidło dla kur. Grucha, gdzie jesteś? Siwa? Proszę bardzo. No. Czy komuś wadziło to? No najwyraźniej tak. To już jak jestem, to zajrzę. Cześć, czarnulka. Jajko ci się stoczyło jedno.
Jedzenie jest, woda jest, czarna jest. Ekstra jaj nie widać. Okej. Cześć Siwa, gdzie jest glut? Gdzie jest glut? A jest tam. Glut, jak ty rośniesz ładnie. Pokaż się. A ty, ancymonie jeden. A wy naprawdę nie przyzwyczaiłyście się jeszcze do mnie? Nie? Ciągle nie? No to już się nie przyzwyczaicie. Trudno. Ech, jołki, połki. Pokażę wam te śliwki. Robaczyki. Nie wiem, czy jeszcze zostały, bo wczoraj tutaj po prostu jak szpaki ta, taka chmara dzieciaków tutaj oblazła to drzewo. Właziły tam na sam czubek, zrywali. Podejrzewam, że przetrzebili kompletnie. A przy tym oczywiście łamią gałęzie. O tu, proszę, wystękam. Tu są śliwki, ale jeszcze niedojrzałe. No, tam połamali. Iś to. Dzieciory. No, to takie wygląda trochę jak mirabelka. A jak dojrzeje, to się robi takie ciemne. Gdzieś tutaj pewno leżą. Dużo ich tu jest. I tu pewnie będzie widać tych dojrzałych trochę więcej. Robią się ciemne po prostu. No, no dobre nawet są, no. To jest taka lekko żółta, ona już jest w porze do zjedzenia. <laughs> Jakaś, taka śliwka. Dobra. Już grucha poszedłem, możesz wyjść. A mam dla was ciekawostkę jeszcze. Ale pójdę już w stronę ciekawostki, bo myślałem, że do, doczekam się, aż sama tutaj dojedzie, ale to trochę zajmuje. Zobaczcie, kombajn. Ale taki e, ręczny. Nieduży. Tuesday! Hello! To jest kombajn ryżowy. Specjalne koła skonstruowane do tego, żeby poruszać się w wodzie w, wśród właśnie rosnącego ryżu. No i pan ma tutaj taki pług. I, no i idzie sobie z nim. <laughs> O! Taka historia. Okon. No to teraz już mogę iść na górę. Po drodze jeszcze tylko zabiorę jeden zestaw pościeli do prania. Już na górze. Proszę bardzo, jaka katastrofa, jaka piękna katastrofa. Dmuchnęło. Ewidentnie, ale już suche jest, więc mogę spokojnie zdejmować. I wstawiam kolejne pranko. Już jest w gotowości. Zaraz ruszamy Z porządkami troszeczkę. Muszę dzisiaj też khmerskiego się pouczyć. Jutro mam lekcję. A oczywiście nic nie przygotowałem. Nawet nie pamiętam, co mam zadane. Przy, przy, przysiądę, przysiądę. No dobrze, ale to, to później. Na razie dziękuję wam za to, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Taki sobie odcineczek bym raczej rzekł. Zapraszam was bardzo serdecznie na jutro, siódma rano czasu polskiego. Kto wie, może krótszy, może dłuższy, może yy, w ogóle jakiś fikuśny yy, okaże się to już jutro. Oho, będą nam hałasowali, to ja wejdę do środka. Życzę wam udanego dnia. Miłego. Yy... No i, no i do zobaczenia. No. Cześć, hej.